tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie pośle, ważą się losy marszałka Krzysztofa Bosaka. Proszę powiedzieć, jak pan będzie głosował?
Wie pani, no to co rzeczywiście się stało, jest trochę niefortunnym zdarzeniem, tak bym powiedział delikatnie. Na klubie prowadzimy jeszcze rozmowy w tej materii, ale powiem szczerze, trzeba jednak doprowadzić do tego, żeby wszystkie partie miały swoich przedstawicieli w prezydium Sejmu. Wydaje mi się, że pewnie pan Bosak zostanie na tej funkcji. Taka jest moja ocena na obecną chwilę, na teraz, ale jeszcze przed nami mamy parę godzin.
No i sprawa ściśle związana właśnie z panem Bosakiem, czyli odebranie immunitetu posłowi Braunowi. Jaka jest decyzja klubu?
Tutaj nie ma żadnej wątpliwości. Pan poseł Braun musi ponieść konsekwencje swojego zachowania. Tak jak mówiłem wcześniej, immunitet nie zwalnia posła od takich zachowań i takiej bezkarności. To dziś jest wykorzystywanie właśnie instrumentalne immunitetu po to, żeby takie rzeczy między innymi jak tutaj w budynku Sejmu, ale też w innych miejscach wyprawiać i wyczyniać, bo tylko w ten sposób można nazwać zachowanie pana posła Brauna.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.